18 maja odbędzie się pierwsza tura wyborów prezydenckich. Z tej okazji postanowiłem przedstawić Wam sylwetki, programy wyborcze oraz poglądy każdego z 13 kandydatów biorących udział w tych wyborach oraz moją opinię o tych kandydatach. W tym odcinku zaprezentuję Wam bezpartyjnego kandydata na prezydenta Polski, pana Artura Bartoszewicza, absolwent Uniwersytetu Gdańskiego oraz Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. Od 2012 roku doktor nauk ekonomicznych. Od 2000 roku współpracuje z Kolegium Analiz Ekonomicznych Szkoły Głównej Handlowej. Wykładał na Akademii Leona Koźmińskiego, Wyższej Szkole Społecznej w Warszawie, Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego i na Uniwersytecie Warszawskim. Od 2013 roku pracuje jako adiunkt w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie. W latach 2004-2010 był ekspertem Polskiej Konfederacji Pracodawców Prywatnych Lewiatan do spraw funduszy Unii Europejskiej. Był członkiem zespołów roboczych przy ministerstwach zaangażowanych w proces wdrażania funduszy europejskich w latach 2004-2006. Był członkiem komitetów monitorujących programami na lata 2004-2006 oraz 2007-2013. Uczestniczył w procesie programowania funduszy unijnych na lata 2014-2020 oraz 2021-2027. Przygotowywał budżety zadaniowe na lata 2008-2010 na zlecenie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów oraz na zlecenie Ministerstwa Finansów budżety zadaniowe na lata 2009-2011. Przez 2 lata był prezesem Zarządu Krajowego Polskiego Stowarzyszenia Ekspertów Funduszy Unii Europejskiej. W latach 2015-2024 zasiadał w Radzie Programowej Polskiej Platformy Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Przez 5 lat był przewodniczącym Rady Programowej Instytutu Nowej Europy. W latach 2020-2024 był członkiem Rady Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Przez kilka lat był członkiem rad nadzorczych wielu państwowych spółek. Sporządził około 100 ekspertyz, raportów i ewaluacji z zakresu analiz ekonomiczno-finansowych, finansów publicznych, pomocy publicznej, strategii i planów wieloletnich. Zaprojektował również założenia do 3 ustaw i pełne teksty tych ustaw. Obecnie prowadzi własną działalność gospodarczą w obszarze doradztwa i szkoleń.
To jest trochę rozmowa o pracę, dlatego bardzo Państwa proszę, żebyście wzięli pod uwagę moje CV.
CV pana marszałka? Błagam. 21-latek ma większe CV, jest bardziej adekwatny do pełnienia tej funkcji.
Z wielką przyjemnością 40-stronicowe swoje przekażę panu marszałkowi.
Teraz przedstawię Wam najciekawsze punkty programu wyborczego pana Bartoszewicza oraz jego opinie i poglądy, które mogliśmy poznać w trakcie wywiadów oraz ostatnich debat prezydenckich. Zrównanie podpisu tradycyjnego z profilem zaufanym. Umożliwienie głosowania przez mObywatela. Obywatele za pomocą referendum będą decydowali o tym, co jest ważne.
Próba zrównania podpisu tradycyjnego z profilem zaufanym. Po to, żebyśmy nie musieli wykonywać tej zbiórki podpisów pod czymkolwiek, pod referendum, pod kandydatem. W tym momencie pan będzie miał błyskawicznie zastosowanie na przykład mObywatela.
Uruchomienie prac nad nową konstytucją RP, ograniczenie składu oraz wynagrodzenia Rady Ministrów, likwidacja finansowania partii politycznych z budżetu państwa, odpartyjnienie spółek Skarbu Państwa.
Jeden z pierwszych projektów, który zaproponuję, to zakaz pracy członkom partii politycznych i ich rodzin w spółkach Skarbu Państwa, w zarządach i radach nadzorczych.
Broń, leki i żywność produkujemy w Polsce. Reparacje wojenne od Niemiec i Rosji dla Polski. Polska armia powinna posiadać lotniskowiec oraz 6 łodzi podwodnych. Przez 15 lat chce zrealizować inwestycje za 22,5 biliona złotych. Ulepszenie programu 800+. Rodzice za trzecie i czwarte dziecko będą dostawać dodatkowo po 1000 złotych, za piąte 1250 złotych, a za szóste i kolejne 1500 złotych.
Ja w swoim programie, tu Państwu polecam na 777.org.pl, taki bardzo ciekawy program, który nazwałem Królik Plus, czyli mamy doprowadzić do sytuacji, w której przez najbliższe 15 lat demografia tak intensywnie wzrośnie. Naszym celem jest 46 milionów Polaków, a nie spadająca demografia.
Nie dla federalizacji Unii Europejskiej, tak dla rozwoju energetyki jądrowej w Polsce. Należy wprowadzić zasadę wzajemności. W Narodowym Funduszu Zdrowia należy rozdzielić sferę publiczną od sfery prywatnej.
Pracownicy służby zdrowia nie mogą wykonywać równocześnie w tym samym czasie służby w obu systemach, dlatego że prywatny system przenosi koszty na system publiczny i bardzo często w prywatnych tych działalnościach następuje wejście do przyspieszenia kolejki w służbie, czy w służbie zdrowia publicznej.
Nie zagłosuję na pana Artura z wielu powodów. Jednym z nich na pewno jest ograniczenie wynagrodzenia i składu Rady Ministrów.
Jeśli chcemy, żeby do bardzo ważnej i potrzebnej pracy w ministerstwach garnęli się ludzie odpowiednio wykwalifikowani, to muszą dostawać odpowiednio duże wynagrodzenie. Zaznaczyłbym jednak, że osoby na tak wysokich stanowiskach nie powinny jednocześnie pełnić innych funkcji, na przykład posła czy senatora, ponieważ mają się skupić na pracy w ministerstwach. Kolejną rzeczą jest ulepszenie programu 800+. Po pierwsze to dodatkowy socjal, a po drugie nie jest problemem dzisiaj to, że nie rodzi się więcej niż dwójka czy trójka dzieci. Podstawowym problemem jest to, że ludzie w ogóle nie decydują się na dzieci, a jeśli już, to ewentualnie na jedno. Pan Artur w trakcie wiadomej pandemii akceptował wprowadzany zamordyzm, a nawet z uśmiechem na ustach go realizował.
Ja ze swojej strony uważam, że i zrealizowałem taką rzecz, wyprosiłem studentów, którzy są niezaszczepieni z moich zajęć, bo uważam, że ja jako osoba zaszczepiona i prowadząca zajęcia odpowiedzialnie nie jestem w stanie dać gwarancję, że one nie zachorują.
Według logiki Łukasza Warzechy stosuje pan segregację sanitarną i to do tego niezgodną z prawem.
I według pana profesora Wiącka łamie pan prawo, panie doktorze.
Panie doktorze.
Tak, oczywiście ja ze swojej strony oferuję moim studentom, którzy nie są zaszczepieni, pobyt na zajęciach u innych wykładowców. No ja ze swojej strony chciałbym, żeby osoby, które uczą się, studiują, szanowały wiedzę, szanowały naukę i odnosiły się do tej nauki z szacunkiem, bo jeżeli przychodzą na studia wyższe, to znaczy, że uznaję, że one szanują dorobek naukowy.
Pan Artur w tamtym czasie nie zdał egzaminu i podzielam tutaj opinię europosła Grzegorza Brauna.
System wykrywania swój obcy. Zagrożenie, szansa. To jest prezydent. Pan, panie doktorze, z całym szacunkiem, w ostatnich latach nie przeszedł pomyślnie kilku istotnych testów. Nie zakładając pańskiej złej woli, nie zakładając woli szkodzenia rodakom, w kilku kluczowych momentach nie rozpoznał pan zagrożeń i możliwości.
Jest jeszcze kwestia dosyć wysokiego mniemania o sobie pana Artura, które można porównać do ego pana Lecha Wałęsy.
Ja panu zbuduję taką potęgę Rzeczpospolitej, gdzie i Izrael, i Stany Zjednoczone, i Niemcy będą pukały do drzwi z pytaniem, czy mogą wejść.
No i na koniec wypowiedź pana Artura po tym, kiedy konwój humanitarny przejeżdżając przez strefę Gazy został trzykrotnie precyzyjnie ostrzelany przez wojska izraelskie. W wyniku tego ataku zginął Polak Damian Sobul oraz 6 obywateli innych krajów.
Jakieś kompleksy mamy, że my ciągle chcemy być przepraszani. Już nie mówiąc o tym, że robienie całej afery z tego, że jeden Polak zginął. To jest ciekawe, drodzy Państwo. Wystarczy, że gdzieś jeden Polak zginie. Boże, jak my robimy z tego aferę. Ile ludzi codziennie ginie na ulicach.
Były trzy strzały, sekwencja była kolejna.
Uznamy, dobrze, były trzy strzały, było uznakowanie. Tylko, drodzy Państwo, to niewspółmierna reakcja do tego, co się stało.
Ale to nie wszystko. Pan Artur w tym temacie powiedział jeszcze coś takiego.
Ambasador Izraela w Polsce wyraźnie mówił i akurat ta rozmowa, bo ja oglądałem tę rozmowę z Mazurkiem, redaktor Mazurek wygłupił się w moim przekonaniu totalnie całym tym wywiadem, zmuszając ambasadora drugiego obcego państwa do przepraszania. Ładnie przeniesieniem.
Ale nie uważa pan, że Izrael powinien po prostu przeprosić i zadośćuczynić tak zwyczajnie w świecie?
Nie, nie uważam, w ogóle uważam, że zmuszanie... Drodzy Państwo, mi zaimponował ten ambasador. Ja bym chciał mieć chociaż jednego w Polsce, polskiego takiego ambasadora, który z taką siłą i jednoznacznością broni interesów swego państwa.
Nie oddam swojego głosu na pana Artura Bartoszewicza, ponieważ mam bardzo duże wątpliwości co do tego, czy poszedłby za przykładem wspomnianego ambasadora i jako prezydent Polski tak mocno walczyłby o swój kraj oraz o swoich obywateli. Jakie jest wasze zdanie na temat poglądów pana Artura Bartoszewicza oraz jego programu wyborczego? Czy zamierzacie oddać na niego swój głos, a jeśli tak, to dlaczego? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.